Szanowny Panie Ministrze, Szanowni Państwo Ministrowie, posłowie, senatorowie, wielce szanowni Państwo profesorowie, wszyscy dostojni przybyli goście. Pierwsze słowa, które powinienem powiedzieć, to jest dziękuję. To jest dla mnie bardzo ważny dzień, ważny ze względów osobistych, ale przede wszystkim mam nadzieję, że ważny ze względów państwowych, ważny dla rozwoju polskiej ochrony zdrowia, ważny ze względu na sposób patrzenia na państwo, który starałem się reprezentować przez cały czas swojego funkcjonowania w polskiej polityce. To znaczy tego, aby patrzeć do przodu, tego, aby przewidywać przyszłe zdarzenia, tego, aby nie działać na zasadzie, że zdarzyło się i teraz musimy coś z tym zrobić, tylko zróbmy coś, żebyśmy byli przygotowani, że coś może się zdarzyć. Zróbmy coś, żeby temu zapobiec. Zróbmy coś, co pokazuje, że czujemy się odpowiedzialni za przyszłość, za następne lata, za to, co będzie w ciągu dziesięcioleci, za to, co będzie udziałem przyszłych pokoleń, bo uważam, że tak powinni patrzeć na otaczającą ich rzeczywistość odpowiedzialni politycy i tak powinni działać. Tak jest też, jeżeli chodzi o tą niezwykle ważną sprawę, a mianowicie kwestię walki z rakiem, bo tak nazwijmy to po imieniu. czwartego lutego co roku od prawie dwudziestu lat przypada Światowy Dzień Walki z Rakiem, który został ustanowiony w Paryżu w dwutysięcznym roku w czasie Światowego Szczytu Walki z Rakiem. Już wtedy pokazywano przewidywania i uświadamiano, jak wielkie jest zagrożenie wzrostu liczby zachorowań na choroby onkologiczne, zachorowań na raka, wynikających z wielu uwarunkowań środowiskowych, cywilizacyjnych, ale także i tego bardzo prostego, bardzo prostej zależności, że po prostu żyjemy dłużej, będziemy żyli dłużej, a w związku z tym i prawdopodobieństwo zapadnięcia na chorobę onkologiczną wzrasta i będzie wzrastało. I tak przewiduje się, że u nas zachorowań na choroby onkologiczne będzie o piętnaście procent więcej niż dziś w ciągu pięciu lat, o dwadzieścia osiem procent aż więcej w ciągu najbliższych dziesięciu lat. To jest właśnie ta przecież nie tak bardzo daleka perspektywa, do której trzeba się przygotować i Bardzo się cieszę i ogromnie dziękuję za to, że bardzo ważny element tego przygotowania, jakim jest Narodowa Strategia Onkologiczna, nabiera swoich kształtów i mam nadzieję także dzięki dzisiejszemu spotkaniu zostanie sprawny, sprawnie wprowadzony w życie. Jest cały szereg osób tutaj na tej sali, którym trzeba podziękować i proszę, żebyście Państwo ogólnie przyjęli te podziękowania wszyscy jako, jako ci, którzy przyczynili się do tego, że, że, ta, że, że najpierw powstała ustawa o, o Narodowej Strategii Onkologicznej stanowiąca ramy do tego, by stworzyć strategię, a dzisiaj możemy z zadowoleniem i z satysfakcją mówić, że mamy Narodową Strategię Onkologiczną, ale przede wszystkim chciałem podziękować mojemu przyjacielowi, panu doktorowi Konradowi Dziobkowi, dlatego że muszę Państwu się przyznać, że jeszcze zanim objąłem urząd prezydenta Rzeczypospolitej, my się z Konradem znamy od dzieciństwa, Konrad mówił mi, wiesz co, jednym z, uważam, ważnych zadań dla ciebie jako prezydenta, jeżeli myślisz o, o czymś, co jest naprawdę ważne dla Polaków, jeżeli tak patrzysz na otaczający cię świat i na politykę, jak patrzysz, jest kwestia właśnie walki z rakiem, dlatego że liczba chorób onkologicznych będzie wzrastała. Uświadomił mi to już wtedy i mówił, wiesz, trzeba byłoby coś zrobić, więc jeżeli będziesz miał możliwości, to warto, żebyś się tym zajął, a jeżeli będziesz potrzebował mojego wsparcia, to ja ci w tym pomogę. Mogę więc śmiało powiedzieć, że jakby Konrad w pierwszej kolejności zaraził mnie tą kwestią i zwrócił mi uwagę na ten temat. Bardzo dziękuję panu profesorowi Piotrowi Czaudernie, który jest szefem Sekcji Ochrony Zdrowia w Narodowej Radzie Rozwoju, jest onkologiem dziecięcym i od samego początku również akcentował ten temat i od samego początku właściwie prawie, że przy każdym naszym spotkaniu wspominał na ten temat, że z tym coś trzeba zrobić, bo system jest, ale on nie działa dobrze, on jest za mało efektywny, on, on za mało patrzy w przyszłość, on, on, on nie będzie w stanie podołać wyzwaniom tego, co czeka nas i co, co jest przed nami. Bardzo dziękuję i panu profesorowi, i panu doktorowi Konradowi Dziobkowi za to, że właśnie dzięki ich inspiracji, dzięki ich pracy i dzięki pracy całej sekcji, a także naszych ekspertów, którzy z nami współpracują, ta ustawa o, o, o Narodowej Strategii Onkologicznej powstała tutaj w Kancelarii Prezydenta. Dziękuję Państwu posłom i senatorom, że została przyjęta przez parlament, ale przede wszystkim chcę podziękować panu ministrowi Łukaszowi Szumowskiemu, profesorowi nauk medycznych i bardzo chcę podziękować panu profesorowi Piotr, Piotrowi Rutkowskiemu za to, że ta strategia została stworzona, że w Ministerstwie Zdrowia natychmiast przystąpiono do pracy nad tym, że, że została ona opracowana.
Jestem za to ogromnie wdzięczny. Bardzo dziękuję panu profesorowi Adamowi Maciejczykowi, dziękuję pani profesor Joannie Ditkowskiej za to, że te, te, to, to zostało opracowane, że jest, że będziemy mogli to wcielać w życie i że mam nadzieję, że to pomoże. Muszę państwu powiedzieć, że takim ostatnim akordem, który mnie bardzo mocno do tego zmobilizował, żeby ciągle się tym interesować i ciągle o to pytać też moich współpracowników, na jakim etapie jest ta strategia i co, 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 co dalej, jaką mamy szansę na jej wdrożenie, jak wygląda cały system właśnie walki z chorobami onkologicznymi w Polsce, była także rzecz, a może prozaiczna, a mianowicie dokładnie niecałe trzy lata temu bardzo ciężko na chorobę onkologiczną zachorowała moja koleżanka, nasza przyjaciółka z czasów szkolnych jeszcze i dzisiaj walczy. Radzi sobie całkiem nieźle, chociaż sytuacja była beznadziejna, wydawało się na początku, ale, ale pomogło jej wielu, wielu dobrych ludzi, wielu świetnych lekarzy i jak widać, kiedy system zaczyna działać i kiedy system jest wokół człowieka, to ta szansa jest nie tylko ze względu na dobre leczenie, ale także ze względu na to, że człowiek zaczyna wierzyć w to, że może wyzdrowieć. Człowiek zaczyna wierzyć w to, że może się uratować. A wiecie Państwo, że jako eksperci, specjaliści, którzy na co dzień się tym zajmują, że ten stan psychiczny, w jakim jest pacjent, ma tutaj bardzo często kluczowe znaczenie. I to także jest element naszej narodowej strategii onkologicznej. Od świetnego przygotowania kadr medycznych, poprzez profilaktykę, ale także poprzez po prostu opiekę nad pacjentem. Bardzo szybką opiekę, bardzo mm, profesjonalną opiekę poprzez prowadzenie tego człowieka za rękę niemalże od samego początku procesu leczenia. Ten sukces jest możliwy i jestem przekonany, że on będzie możliwy w dalece większej ilości przypadków niż to mamy dzisiaj. Już w ostatnich dniach pan minister mówił mi, że czas oczekiwania na, na podstawową diagnostykę, a następnie na operację został skrócony w sposób, wydawałoby się prawie, że niemożliwy, dosłownie do kilku dni. W tej chwili to jest to, co w wielu przypadkach, jak Państwo doskonale wiecie, ma znaczenie kluczowe. Jeżeli zabiegi rozpoczną się za kilka miesięcy, to bardzo często za kilka miesięcy jest już za późno i bardzo często nie udaje się pacjenta uratować. Im wcześniej choroba zostaje zdiagnozowana, tym większa jest szansa na to, że człowiek będzie żył. A przecież o to chodzi, o to walczą wszyscy lekarze, to jest ich powołanie i to jest ich wielkie zadanie. Cieszę się jeszcze raz, ogromnie Państwu dziękuję za to, że To dzieło powstało. Ogromnie Państwu dziękuję za to, że będziemy mogli je realizować. Tutaj nieocenione także wsparcie pana profesora Jana Walewskiego. Panie profesorze, jestem ogromnie wdzięczny. Pan profesor był takim dobrym duchem tych prac przez cały czas. Mam nadzieję, proszę Państwa, że będziemy w stanie lepiej dbać o zdrowie naszych rodaków. Mam nadzieję, że także dzięki temu w najbliższych latach i dziesięcioleciach Polska będzie się stawała państwem coraz nowocześniejszym, bo państwo, które dobrze dba o zdrowie swoich obywateli, swoich pacjentów, to jest właśnie jedna z cech państwa nowoczesnego. Ogromnie Państwu dziękuję za ten wkład w pracę. Dziękuję panu ministrowi Sławomirowi Gadomskiemu, bo to jego także wielka zasługa i, i jego współpracowników. Bardzo dziękuję i bardzo Państwa proszę, żebyśmy dali radę jak najsprawniej tą strategię wdrożyć. Myślę, że bardzo wielu ludzi będzie nam za to bardzo wdzięcznych, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy także i my po prostu zrealizowali to, co do nas należy w ramach naszej służby dla Rzeczypospolitej i dla naszych rodaków. Bardzo, bardzo za to dziękuję. Jestem taki poruszony, bo nawet wczoraj w czasie mojego spotkania w Lubartowie podeszła do mnie pani i mówiła mi właśnie, że jest bardzo chora, że, że bardzo walczy i jakby ten jej głos wpisał się także i w to dzisiejsze nasze spotkanie. Także jestem Państwu ogromnie wdzięczny. Dziękuję.